Dwa laczki to trochę za mało, czasem przydałoby się cztery. Napęd na cztery koła daje nam przede wszystkim świetną przyczepność do nawierzchni wszelkiego rodzaju. Asfaltu, szutru, śniegu, błota, ale niestety jest droższy i często zwiększa zużycie paliwa. cztery razy cztery, cztery W D, A W D. Na pewno spotkaliście się z tymi skrótami. Jaka jest różnica pomiędzy nimi? Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym Wam coś pokazać. Jeśli ktoś z Was albo Waszych znajomych prowadzi lub zamierza prowadzić warsztat samochodowy, serwis motocyklowy, jakiś zakład blacharsko-lakierniczy czy wulkanizacyjny, to mam dla Was ciekawą opcję. Oprogramowanie Motowarsztat, które ułatwia prowadzenie takiej działalności od strony organizacyjnej.
Dobra, gdzie były te notatki odnośnie tego samochodu? Kur...
Ten mechanik, który to mamy wiek? Weź skorzystaj z tego nowego programu, a nie bawisz się w jakieś karteczki.
A kim ty w ogóle jesteś?
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Weź siadaj tutaj, ja mam lapka i wytłumaczę ci wszystko co i jak.
Dobra już, spokojnie, siadam.
Słuchaj, przyjeżdża do ciebie klient samochodem i ty możesz założyć nowe zlecenie, wklepać je do bazy i zaznaczyć, co trzeba zrobić w danym aucie, na przykład wymienić katalizator.
Wymiana katalizatora?
Tak, takie ustrojstwo, co się czasem wycina.
No, no tak, no.
Z poziomu systemu wszystkie informacje są pod ręką, zadania można zaplanować w terminarzu i aktualizować na bieżąco. Wszystko jest automatycznie wyliczane na podstawie stawki danego pracownika i kosztu części. E, jaką ty masz stawkę?
No, dwieście złotych na godzinę.
dwieście złotych na godzinę, okej, dobra. Do bazy możesz dodawać pojazdy po numerze W I N lub dowodzie rejestracyjnym, dodawać klientów, przeglądać historię napraw i usług wykonanych w Twoim warsztacie. Aplikacja może powiadomić klienta es em esem lub mailem o zaplanowanej wizycie, wysłać kosztorys lub zaprosić po odbiór naprawionego samochodu. Jako że wszystkie dane są zapisywane w chmurze na bieżąco, dostęp do nich ma każde urządzenie z internetem. Każdy mechanik może mieć swoje konto, swój poziom uprawnień i podgląd aktualnych zadań, które musi wykonać na dany dzień. Na sam koniec Motowarsztat wystawia paragon lub fakturę i wysyła do klienta na podany adres e-mail.
No dobra, ale ile to kosztuje?
Dobre pytanie. Dostępny jest trzydziestodniowy okres próbny ze wszystkimi funkcjami, podczas którego sprawdzisz, jak Ci pasuje ten program. Po tym czasie możesz się rozliczać miesięcznie lub rocznie oraz wybrać usługi, które chcesz mieć w pakiecie, no bo po co masz płacić za coś, z czego nie będziesz korzystał, prawda? Więcej szczegółów znajdziecie na stronie motowarsztat kropka p l, a jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to piszcie do nich. Na pewno chętnie Wam pomogą.
A teraz wracamy do tematu odcinka. Pierwszym oznaczeniem jest cztery razy cztery lub cztery W D, z angielskiego Four Wheel Drive. Tak, oznaczają to samo, czyli tłumacząc napęd na cztery koła. W cztery na cztery najczęściej jest tak, że napęd na drugą oś jest dołączany mechanicznie, co oznacza, że zazwyczaj mamy napęd na tylną oś i możemy sobie dołączyć dodatkowo napęd na tą drugą. Co ważne, napęd na drugą oś może być dołączany ręcznie przez kierowcę. Kierowca musi sam zdecydować, czy i kiedy dołączyć napęd na na przykład przednią oś, czy może dalej napędzać tylko dwa koła. Sterowanie może się odbywać albo elektronicznie, albo mechanicznie dzięki dodatkowej dźwigni. Na takiej dźwigni będziemy mieli kilka opcji. Przykładowo dwa H to napęd na dwa koła z niskim przełożeniem, dobrym do jazdy miejskiej w dobrych warunkach. Natomiast cztery L oznacza napęd na cztery koła z wysokim przełożeniem, więc i wysokim momentem obrotowym, czyli dobrym do ciężkiego, górzystego terenu. Od strony działania mamy silnik, sprzęgło i skrzynię biegów oraz następnie skrzynię rozdzielczą, która odpowiada za rozdział napędu pomiędzy przednią i tylną oś. Często też możemy załączać blokadę mostu mechanizmów różnicowych. Wówczas jeszcze sprawniej możemy poruszać się w grząskim terenie, gdzie wszystkie koła kręcą się z tą samą prędkością obrotową. Niestety jazda z blokadą nie nadaje się na drogę asfaltową, bo podczas skrętu może nawet dojść do uszkodzeń. Tak zwany wind-up przy stałym cztery na cztery, blokując dyferencjał przedniej osi i tylnej osi. Jest to spowodowane brakiem poślizgu, brakiem różnicy prędkości obrotowej pomiędzy przednią a tylną osią i przez to powstającymi dużymi naprężeniami. Ogólnie mówiąc, cztery na cztery to bardziej klasyczny typ napędu, bardzo dobre rozwiązanie na ciężkie warunki drogowe, terenowe i pogodowe. Sami decydujemy, jaki typ napędu chcemy w danej chwili. A W D. Drugim oznaczeniem jest A W D, którego angielskim rozwinięciem jest All Wheel Drive, czyli w tłumaczeniu napęd na wszystkie koła. W samochodzie z napędem A W D kierowca najczęściej nie ma kontroli nad tym, które koła mają być napędzane. Zgodnie z tym, co pisze Subaru na swojej stronie internetowej, napęd, który normalnie dostarcza moc na dwa koła i załącza napęd na wszystkie koła w sytuacji utraty przyczepności albo wymaga dołączania osi przez kierowcę, nie jest prawdziwym A W D. No, nie wiem jak wy, ale ja im wierzę.
Oznacza to, że A W D zawsze musi napędzać wszystkie koła samochodu, choć znając życie są wyjątki od tej reguły. Generalnie działa to tak, że mamy silnik, sprzęgło i skrzynię biegów, które dostarczają napęd na centralny dyferencjał. Z niego napęd rozdziela się na dyferencjał przedniej osi i tylnej osi oraz na ich koła. Ale przy naszym centralnym albo tylnym dyferencjale mamy jeszcze sprzęgło sterowane mechanicznie lub elektronicznie, na przykład wiskotyczne czy Haldex, którego zadaniem jest rozdział mocy e, momentu obrotowego idącego z silnika na poszczególne osie. Czyli na przykład przednia oś dostaje sześćdziesiąt procent, a tylna czterdzieści procent mocy lub odwrotnie, w zależności od warunków drogowych. Ten, jeśli wykryje, że na przykład tylna oś zaczyna się ślizgać po nawierzchni, następuje przekazanie większego momentu naprzód. We współczesnych systemach oczywiście mamy to wszystko wspomagane elektroniką, czujnikami, nie? A W D umożliwia też obrót przedniej i tylnej osi z różnymi prędkościami, co pozwala na jazdę po asfalcie bez jakichkolwiek przeszkód, co w przypadku cztery na cztery mogłoby się skończyć no różnie.
<laughs> Yeah, boy.
Generalnie mówiąc, A W D ma za zadanie zwiększyć przyczepność samochodu w normalnych warunkach, także zimowych e, oraz w lekkim terenie. Taką główną jego cechą jest to, że kierowca nie musi podejmować decyzji, e, czy załączać napęd na wszystkie koła, czy nie. Jest idiotoodporny. Do bardziej znanych samochodów z A W D należą samochody Subaru ze swoim symetrycznym napędem na wszystkie koła oraz Audi ze swoim Quattro. Podsumowując, cztery na cztery na ostrą jazdę w ciężkim terenie, A W D na jazdę we wszystkich warunkach miejskich i do lekkiego, średniego terenu. No i to by było na tyle. Napiszcie mi w komentarzu, czy może jeździliście kiedyś z którymś z tych napędów, jakie są wasze doświadczenia. Pamiętajcie, że możecie oceniać moje filmy, możecie pisać propozycje do kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, bo możecie czasem przegapić jakiś film. Także trzymajcie się i cześć!